Pokój dobro, witamy Was na spotkaniu z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój dobro. Jezus jest niesamowity, wymaga, ale też nie zapomina o godnym odpoczynku.
Na wszystko powinno być czas i miejsce.
Dokładnie.
Jeśli ktoś rzeczywiście jest zmęczony, ma prawo do odpoczynku. Jezus wiedział, że zmęczony uczeń może zniekształcać prawdziwą misję Jezusa, dlatego dbał też o odpoczynek swoich uczniów.
Jo. To dlatego dziś Kościół walczy o godny szacunek dla niedzieli.
Tak, bo dziś zapominamy o szacunku dla niedzieli, o szacunku dla odpoczynku, o szacunku dla czasu, dla Boga i zapominamy o własnym odpoczynku.
No właśnie.
Stajemy się jak maszyny, coraz więcej i coraz więcej. W końcu tracimy w sobie poczucie własnego człowieczeństwa.
Hmm. Często ludzie nie mają wyjścia, Janie.
No niestety, tym bardziej są winni pracodawcy, którzy innych zmuszają do takiej pracy, która przynosi im zysk, która nie musi być wykonywana w niedzielę.
O, to pracodawcy. A co zrobić, jeśli, aby utrzymać rodzinę, a mam tylko taką pracę, w której muszę być w niedzielę?
W wielu kościołach, Jasiu, odprawia się w sobotę wieczorem tak zwane już msze z niedzieli.
No. Aha.
Jeśli weźmiesz w niej udział, to tak jakbyś był w niedzielę.
A jeśli takiej mszy w mojej parafii nie ma?
Jeśli nie masz możliwości bycia w innym kościele na takiej mszy, albo w ogóle nie możesz, na przykład pracujesz i w sobotę, i w niedzielę, to postaraj się wziąć udział we mszy w najbliższy dzień po niedzieli.
O.
Nigdy nie rezygnuj, bo szybko stracisz Bożego Ducha w sobie. Akumulator nieładowany również się wyczerpie.
No, jaki mądry.
Będzie nadawał się tylko do wyrzucenia.
No niestety, a tym bardziej, że teraz zima.
Moi drodzy, wszyscy wiemy, jak dzisiaj jest trudno o pracę, ale też wiemy, że często ci, co mają pracę, są wykorzystywani, nie mają odpowiedniego czasu na odpoczynek, na modlitwę, niestety na niedzielną mszę świętą. Na ile możemy, na tyle bądźmy rozsądni, bo każde przemęczenie będzie zawsze odbijało się wobec nas samych, wobec naszej rodziny.
No, taki będziesz.
A przede wszystkim pamiętajmy, abyśmy nie, nie rezygnowali z niedzielnej mszy świętej. Tam, gdzie można, idźmy w sobotę wieczorem. Niedzielna msza wieczorna Sobotnia jako niedzielna to jest ta, w której są już i czytania, i wszystko z niedzieli.
I wierzę w Boga Ojca i chwała na wysokości.
A jeżeli rzeczywiście nie możesz ani w sobotę, ani w niedzielę, to idź w najbliższym dniu, po tym dniu niedzielnym na mszę świętą, abyś nie stracił tego Ducha Bożego. Zapraszamy na, na następne spotkanie.
Zapraszamy.